Powiedz mi proszę na podstawie tego zdjęcia, jak myślisz, jaki styl taneczny tańczy ta osoba?
Myślę, że to będzie taniec współczesny.
Okej, a teraz przedstaw się i powiedz, co ty będziesz tańczyć.
Ja będę tańczył breaking i taniec współczesny, połączony właśnie te dwa style.
Powiedzcie mi proszę na podstawie tego zdjęcia, jak myślicie, jaki styl taneczny tańczy ta osoba?
Dla mnie jakiś freestyle albo hip-hop? Freestyle?
Freestyle lub street dance. Mam na imię Aleksander i to jest moja partnerka Dorota.
Dorota.
I my tańczymy taniec towarzyski.
Latynoamerykańskie.
Czy jak myślisz na podstawie tego zdjęcia, jaki oni tańczą styl taneczny?
Oczywiście towarzyski. Oczywiście towarzyski i mogę tylko dodać, że super wyglądają. Nazywam się Yuri, mam 24 lata, no i jak widać, szpileczki, prawie spadłem. O matko jedyne. Szpileczki, czyli high heels.
Powiedz mi proszę na podstawie tego zdjęcia, jak myślisz, jaki styl taneczny tańczy ta osoba? High heels.